27 marca. Dać posłuch głosowi Pana Boga, być Mojżeszem dzisiaj, Altötting, Sanktuarium Czarnej Madonny w Bawarii oraz świętych germańskich opatów Ernesta i Ruperta, których Maryja wyprosiła potrzebne łaski. Biblia uczy nas wielu rzeczy. Czytając historię różnych ludzi wybranych przez Boga, możemy też dużo dowiedzieć się o swoim powołaniu, o misji, jaką mamy do wypełnienia na ziemi i czym Bóg chce nas obdarzyć i jak prowadzić do zbawienia. Każde dzieło Boże, każda osoba, która powołuje Bóg ze Starego Testamentu, jest zapowiedzią Mesjasza, Zbawiciela. Patrząc na różne postacie, przez które działał Bóg, widzimy cuda, ale też możemy dopatrzyć się w tych wszystkich działaniach obecności Boga. Nie tylko postacie Starego Testamentu wypełniają się w osobach w Nowym Testamencie, ale również postacie z całej Biblii uwyraźniają się w naszym doświadczeniu Pana Boga, w tym, jak przez wiarę spotykamy się z Bogiem. Dzisiaj Bóg wzbudza z nas ludzi, kapłanów, proroków, dzielnych mężczyzn, wierne kobiety, na wzór tych z postaci biblijnych. I często nasze życie powiązane jest z nimi, nie tylko w tym, co jest Bożym dziełem, ale też w zwykłych grzechach i złu, któremu ulegamy. W Księdze Wyjścia znajdziemy w drugim, trzecim rozdziale opisane na przykład życie Mojżesza. Mojżesz w tym opisie możemy dostrzec, jak Bóg go prowadzi od urodzenia aż do ziemi egipskiej, do której w końcu nie wstępuje. Poprzez krainę Madianitów, górę Horeb. W historii Mojżesza, tak jak we własnej, możemy dostrzec pewną powtarzalność. Powtarzalność wydarzeń sprawia, że i my przeżywamy coś podobnego. Mojżesz nie był wychowany przez swoich rodziców. W młodości popełnił zbrodnię, zabił człowieka, który prześladował jego pobratymców, ale też uświadomił sobie swoją tożsamość, pochodzenie. Musiał wtedy uciekać, ukrywać się długo. Na pustyni spotkał kobiety, zostały zaatakowane przez pasterzy, którzy nie chcieli ich pozwolić napić się wody ze studni. Mojżesz, biorąc w obronę tych 7 córek kapłana Jeftego, w nagrodę dostał jedną z nich, Seforę, na małżonkę. I tak spokojnie przez wiele lat wypasał owce swojego teścia, chodził w utarte miejsca. Podobnie jest z nami. Robimy te same rzeczy, powtarzamy rutynowo. Na przykład na Katolickim Uniwersytecie w Lublinie był profesor, który wszystko robił tak precyzyjnie, że studenci żartowali, że Według jego czynności można ustawiać zegarek. My także w piątek lubimy po pracy cieszyć się, że odpoczniemy przez sobotę i niedzielę, że gdzieś wyjedziemy, ale często wyjeżdżamy daleko albo tak szybko robimy w pośpiechu rzeczy, że jeszcze bardziej się przemęczamy. W niedzielę jajecznica, do kościoła, na obiad, na rosół, z najbliższymi spotkania i tak dalej, i tak w koło. Mojżesz tylko raz przez te 40 lat swej pracy u teścia wyłamał się ze schematu, poszedł inną drogą, przez górę Horeb. Tam zobaczył gorejący krzew. Widziałem takie rośliny, które wskutek temperatury zapalają się same, ale Mojżesz usłyszał głos Boga. Bóg się przedstawił Mojżeszowi. Jestem, który jestem. Porównaj Wyjścia 3:14, czyli Bóg nie jest tym, którego nie ma. Kazał pójść do Egiptu, z którego uciekł, i uratować z niewoli naród wybrany, zgromadzić ich i prowadzić do ziemi, którą ma być mlekiem i miodem opływająca, ma być ziemią obiecaną. Mojżesz z oporem, ale wykonał zadanie. Pierw chciał się wymówić brakiem wymowy, że są lepsi, by pertraktować z faraonem, że jest już za stary, ale to na nic się zdało. Podobnie jest z nami, też tyle znajdujemy racjonalnych odpowiedzi, by być Bożą misję, Boży głos. Mojżesz nawet nie dziwił się, że Bóg każe Izraelitom zabrać od Egipcjanów, pożyczyć na wieczne oddanie, jak to mówią, złote naczynia, a nawet szaty. Porównaj Wyjścia 3:22. Popatrzmy, jak jest w naszym postępowaniu. Gdy zaznaliśmy krzywdy, uważamy, że to się sprawiedliwie nam należy. Wytrącamy się z rutyny, widzimy, że wszystko było po coś, nawet te ciężkie lata pracy na obczyźnie, daleko poza domem, nauczyły nas lepiej poznać siebie, cenić to, co swoje, co wyżej, co więcej, pozwoliły dopatrzeć się, że Boże prowadzenie i opieka stale nam towarzyszy, nawet w chwilach chorób, zwątpień, że Bóg jest przy nas, nas nie zostawia. Bóg jednak prowadzi, przeprowadza, nawet jeśli tak jak lud wybrany, który mimo to szemrał, narzekał, to jednak ich nieposłuszeństwa i zło, które wybierali, posłużyło im na dobre, a nam na nauczkę. Bardzo dobrze zrozumiał to święty Paweł apostoł i wyjaśnił w 10 rozdziale w pierwszym liście do Koryntian. Napisał: stało się zaś to wszystko, by mogło posłużyć za przykład dla nas, abyśmy nie byli skłonni do złego, tak jak oni zła pragnęli. To pouczenie pokazuje nam, że nasza natura skłonna do powtarzalności sprawia, że się gubimy. Człowiek, który postępuje rutynowo, choć wprawdzie jest na swój sposób uporządkowane, ale nie jest otwarty na pełnienie woli Bożej. Bóg wybija nas z rutyny, z tak zwanego spokojnego, poukładanego świata. Według swej woli. Paweł dodaje, wszystko to przydarzyło się im jako zapowiedź rzeczy przyszłych, które Nas pouczają wtedy, gdy nadejdzie nieuchronny kres czasów. Mamy pełnić wolę Boga, nie swoją. Paweł, który przeszedł przez udział w zamordowaniu Szczepana i stanął na nogi, puentuje swe doświadczenie wiary słowami: niech ten, komu zdaje się, że stoi, uważa, aby nie upadł. Zbyt pewni siebie mogą być położeni na bruk, jeśli nie zaufają Panu Bogu. Rutyna gubi, a Boże prowadzenie jest niezawodne. O tym wszystkim możemy się przekonać, śledząc dzieje różnych postaci biblijnych, które nie tylko są zapowiedzią różnych osób, które postępowały drogą Bożą i świętych, ale w życiu każdego z nich wypełnia się historia zbawienia. Bóg nas przeprowadza z niewoli do wolności. Jeśli przypatrzymy się życiu dzisiejszych patronów i świętych opatom germańskim, Ernestowi i Rupertowi, znajdziemy wiele dobrych wskazówek do swego życia, ale przede wszystkim rękę opatrzności, która ich prowadziła i nie kazała niczego się lękać, ale ufać Bogu, czcić Matkę Najświętszą i służyć słabym ludziom, dawając przykład innym wiary i miłości. Święty Rupert germański, Robert znaczy tyle co mąż jaśniejący sławą. Wiemy na pewno, że był pierwszym biskupem Salzburga. Jako biskup misyjny, wędrując przez Irlandię, Rzym, gdzie otrzymał sakrę biskupią, aż do Bawarii, wiele miejsc starego pogańskiego kultu zamienił w świątynie, w klasztory, gdzie oddawano cześć Bogu jedynemu. Na przykład Altötting, dawne miejsce kultu siedmiu planet, zamienił na sanktuarium maryjne. Wybudował kaplicę Granden Kapell, do której podarował piękną figurę Matki Bożej, 65 cm. Figurka pochodzi z VI wieku. Do dziś wielu Bawarczyków czci Maryję jako Czarną Madonnę i Królową Bawarii. Unser Liebe Frau. Tylko dwa razy w roku, w środę popielcową i Wielką Sobotę, zdejmuje się z figurki złote szaty i można zobaczyć w całej okazałości piękno tej cudownej rzeźby, na której widać dłonie jakby większe i Pana Matki Bożej trzymającej berło i Pana Jezusa. Tak duże dłonie specjalnie wyrzeźbione, by ludzie wiedzieli, że Maryja wyprasza u Pana Jezusa wiele łask. Figurka słynie od momentu, gdy kobieta przed nią przyniosła martwe dziecko wydobyte z rzeki Inn. Oddając je Matce Bożej, dziecko ożyło. Do tego sanktuarium poświęconego przez świętego Ruperta przybywa do dziś wielu Niemców, ale też wiernych z całego świata. Tam też z rodzicami, jak wspominał często Józef Ratzinger, lubił chodzić.
Właśnie to pielgrzymowanie zadecydowało o wyborze przez Pana Boga tego chłopca z Bawarii na papieża Benedykta XVI, ale też o jego szczególną miłość do Czarnej Madonny z Altötting. Możemy powiedzieć, że Matka Boża wybrała świętego Ruperta, papieża Benedykta, nie tylko po to, by zakładał klasztory, modlił się tak jak teraz papież Benedykt modli się za papieża Franciszka, ale też modli się za nas wszystkich, szczerze wędrujących przez ten świat, abyśmy otrzymali łaski od Boga, opiekę Matki Najświętszej, byśmy mogli dotrzeć wszyscy do zbawienia poprzez jej kochające serce. Podobnie też Matka Boża Bolesna i jej wytrwałość pod krzyżem była dla świętego Ernesta, którego imię oznacza Boży płomień, Boży zapał, w chwilach prześladowań, pomocą i ostoją. Święty Ernest według Pasjo z XII stulecia został zamęczony w Mekce, stolicy islamu, przez muzułmanów w 1147 roku. Chciał on ratować Ziemię Świętą, wyruszając z krzyżowcami, ale został porwany i uprowadzony. Słowo Ziemia Święta po raz pierwszy znalazłem właśnie w Biblii w Księdze Wyjścia, gdy Pan Bóg, objawiający się Mojżeszowi na górze Horeb, kazał zdjąć sandały, gdyż ziemia, na której stoi, jest święta. Porównaj Wyjścia 3:6. Kiedy daje się nam poznać jako Bóg ojców naszych, Bóg miłości, Bóg Abrahama, Izaaka, Jakuba, wtedy staniemy w najświętszym miejscu i zobaczymy, że Bóg przywiódł nas do ziemi świętej, obiecanej naszym potomkom, w której zamieszkamy dzięki łasce Chrystusa, wyproszonej dla nas przez Matkę Jezusa, Bożą Rodzicielkę. Maryja zrodzi nas dla nieba.